Co mówi Ewangelia? Czy Jezus był pacyfistą? Czy był kimś, kto przyszedł wzywać do pokoju? Tak się wydaje z jednej strony. Jezus jest tym, który każe apostołom nie wyciągać miecza. Piotrze, schowaj swój miecz do pochwy, bo kto mieczem wojuje, od miecza zginie. W innym miejscu także, kiedy widzi Chrystus w Ogrodzie Oliwnym, że apostołowie sięgnęli po broń i rzucili się w obronie swojego mistrza, nawet jeden zranił sługę arcykapłana, odciął mu ucho. Jezus mówi: dosyć, wystarczy, schowaj swój miecz. Z jednej strony Jezus jest e, e, łagodny, pokorny, e, przyjmuje dzieci. Z drugiej strony także okazuje się e, kimś bardzo odważnym, bardzo walecznym, zwłaszcza kiedy na przykład ze świątyni jerozolimskiej wyrzuca przekupniów. Jezus też w innym miejscu powie: nie przyszedłem przynieść ziemi pokój, przyszedłem przynieść miecz. Mówi także o poróżnieniu, o sporach, o napięciach, które będzie jak ferment budziła Ewangelia rzucona w serce ludzi. Pokój Chrystusowy, bo o pokoju też Chrystus mówi. Pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję, nie taki, jak daje świat. Pokój Chrystusowy należy do Królestwa Bożego, nie należy do tego świata. Tutaj na tym świecie nie należy spodziewać się pokoju czy też spokoju. Apostołowie i uczniowie Chrystusa są wezwani do tego, żeby toczyć pewien bój, pewną walkę. Przy czym walka nasza nie jest przeciwko ciału i krwi, nie jest przeciwko ludziom. Nie jesteśmy posłani przez Chrystusa, żeby się wzajemnie zwalczać. Ta walka jest realna, jest autentyczna, ale ona jest przeciwko światu, przeciwko ciału, przeciwko grzechowi, przeciwko demonowi. Chrystus sam także idzie stoczyć walkę z demonem, zmaga się z nim na pustyni przez czterdzieści dni. Potem także w trakcie swojej działalności publicznej doświadcza często demona, który próbuje mu zaszkodzić w jego planach, który próbuje także się przeciwstawiać. Demon chce doprowadzić Chrystusa do ostatecznej konfrontacji, żeby go uśmiercić. Chrystus pozornie osiągnie klęskę, pozornie przegra, dlatego że zostanie uśmiercony na krzyżu, wcześniej także skazany. Ludzie będą mówili ukrzyżuj go, czyli będą się go wypierać, nie będą chcieli Mesjasza, odrzucą go. Ale na krzyżu yy, yy, dokona zwycięstwa nad szatanem, dlatego że na krzyżu okazuje potęgę miłości Boga, która nie opiera się złu, ale zło bierze na siebie, żeby na sobie samym je zatrzymać. Łańcuch zła, który jest puszczany z pokolenia na pokolenie, od człowieka do człowieka, od silniejszego na słabszego, zostaje zatrzymany na sercu Chrystusa, które otwarte reaguje krwią i, i, i wodą, reaguje oddaniem ducha. Ojcze, w Twoje ręce powierzam mojego ducha. Chrystus po zmartwychwstaniu okazuje uczniom swoje zwycięstwo. Dana mi została wszelka władza na niebie i na ziemi. Wstańcie, idźcie, posyłam was. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, udzielajcie chrztu, czyli zanurzajcie ludzi w moim zwycięstwie. Tak będzie wyglądała walka chrześcijanina. Kościół jest Chrystusowy i to jest Kościół walczący. Kościół powołany do pewnego zmagania, pewnej walki, żeby walczyć z, z, ze złem, walczyć z grzechem, walczyć z pokusami, choćby także i przemocy, władzy, przywiązania. Chrystus nie ukrywa przed nami konieczności walki. Uczniowie Chrystusa będą mieli zawsze przeciwko sobie uczniów Antychrysta czy uczniów bestii. Apokalipsa jest księgą, która pokazuje jakby samą istotę życia chrześcijańskiego. Tutaj na ziemi nie żyjemy dla świętego spokoju. Tutaj potrzebujemy prowadzić pewną, pewne zmaganie, pewną walkę. Niewiasta toczy walkę ze smokiem, potem także wyłania się jedna bestia z morza, druga bestia z ziemi, która będzie służyła tamtej poprzedniej bestii, której celem będzie zniszczenie w chrześcijanach świadectwa Boga, przykazań, przywiązania do Chrystusa.
Uczniowie Jezusa wchodzą w tę walkę świadomi, że idą za barankiem. Ten baranek toczy wojnę w sposób specyficzny, nie przemocą, nie gwałtownością, nie wulgarnością, nie gromadzeniem środków materialnych, ale zwycięża miłością. Rewolucja, którą wprowadza Chrystus na ziemię, to jest rewolucja kochania nieprzyjaciela, zwycięstwa poprzez oddanie swojego życia, poprzez doprowadzenie do zmartwychwstania, poprzez krzyż. Jakby ostatecznym akcentem Ewangelii, dobrej nowiny, jest przygotowanie się na walkę ostateczną, walkę eschatologiczną, o której mówi także Ewangelia. Chrystus i Jego Kościół będzie miał przeciwnika, starcie z tym przeciwnikiem, antychrystem, antymesjaszem, bestią jest nieuniknione. Dlatego też Jezus o tym mówił. Mówił o tym, że przyjdą wojny, naród wystąpi przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu. I mówi do swoich uczniów, ale nie lękajcie się, kiedy posłyszycie pomruki wojenne, kiedy to wszystko będzie się działo wokół was, bo to jeszcze nie jest koniec. Potem Jezus zapowiada jakby drugi etap boleści, przez którą będzie przechodził Kościół. Będziecie prześladowani, będziecie wydawani na śmierć, będziecie, będą na was donosić, będą na was rzucać kalumnie, ale potrzeba, żeby była głoszona Ewangelia na całym świecie i wtedy dopiero nastąpi koniec. Chrystus przygotowuje nas na to ostateczne starcie, jakby Jego ciała, Jego uczniów z, z przeciwnikiem, z, z szatanem, który do końca będzie walczył. Ta walka, to zmaganie będzie nie siłą polityki, pieniądza, pięści, ale siłą Bożego Słowa, głoszenia Ewangelii, dawania świadectwa o Chrystusie. Ta walka zapisana w Księdze Apokalipsie będzie wyglądała w ten sposób, że sile bestii i smoka i fałszywego proroka, to jest parodia Trójcy Świętej, której dokonuje szatan w historii, w dziejach człowieka, tej sile zostanie przeciwstawiona moc Słowa Bożego. Pojawia się Jeździec na koniu, z którego ust wychodzi miecz. Tym mieczem jest Słowo Boga. Przychodzi, żeby niszczyć przeciwnika, niszczyć szatana potęgą głoszonego słowa, potęgą przyznawania się do Ewangelii, do świadectwa Chrystusa. Taki będzie koniec. Ta walka ostateczna jest jakby zewnętrznym wyrazem sądu, który przeprowadzi Bóg nad tym światem, kiedy ci, którzy pozwolili Jezusowi przeoblec się w nową sprawiedliwość, sprawiedliwość krzyża w świętość, osiągną szczęście wieczne, wejdą do Jeruzalem Niebiańskiego, gdzie żyje się miłością i pokojem. Nadzieja tej przyszłej, nieśmiertelnej stolicy Jeruzalem, do której wejdziemy i tam zaznamy wiecznego pokoju i będziemy nasyceni sprawiedliwością, jest motywem, dla którego dzisiaj chrześcijanin, z którego czerpie wytrwałość w przeciwnościach, męstwo w trudnościach i siłę dążenia nieustannie do pokoju, odpowiadania dobrem na złe, siłę świętości, stawania po stronie Chrystusa.